Jak zwykle temat czarnej skrzynki.
Co w samochodzie
Dobra.
Chodź, podejdź bliżej, bo słuchaj, bo będziemy spisywać jeszcze raz, chodź.
No.
I silnik może pracować?
Proszę pana, może, bo tak, proszę pana.
Może? Nie może.
Nie może w terenie zabudowanym silnik pracować.
Nie może, proszę pana. Nie może. Jak pan mi twierdzi, że może pan siedzieć w terenie zabudowanym w samochodzie, silnik
Tak jak, no to pan nie zna w ogóle prawa.
Panowie, nie mówimy o tym, co robimy i jak wykonujemy.
pracuje. Co nie mówimy? A czemu? To co, wam wolno? A nam nie wolno?
Proszę pana,
Panie,
utrudnianie wykonywania czynności służbowych.
to w takim razie, jak się pan wytłumaczy z tego, że pan siedział w samochodzie przed chwilą i samochód silnik
Ten jest zarzut.
Zdjęcie zrobiło, patrz.
pracował?
Proszę pana, ale ja się panu z tego nie będę tłumaczył, bo pan nie jest osobą upoważnioną do tego, żebym ja się tłumaczył panu.
Aha, no to ja się panu też nie będę tłumaczył, my czekamy na kolegę.
Proszę opuścić to miejsce
Nie.
Jeśli nie upuszczacie
pomiaru.
Ale gdzie jest miejsce pomiaru?
tego, sporządzamy notatkę.
Niech pan wyznaczy, w którym miejscu jest miejsce pomiaru, bo ja nie wiem gdzie.
A piszcie, róbcie
Spotykamy się w sądzie, znamy was osobiście, dziękujemy.
No co wie pan co?
Możecie sobie stać. My to tak samo do 6 będziemy.
Wie pan co, my wszystko rozumiemy.
My też.
Informuję jeszcze panów, że to promieniowanie może być szkodliwe. Życzę zdrowia.
No to wy będziecie mieć wtedy problemy, nie my.
Życzę zdrowia.
Bo ludzie tutaj ludzie przechodzą tutaj, a to jest szkodliwe, to jak?
Poinformowałem was. Poinformowani zostaliście, dziękuję.
My chodzimy. My chodzimy, panowie.
Fotoradar jest szkodliwy dla nas, także pamiętajcie kierowcy, każde zdjęcie to utrata zdrowia. A takie pytanie do panów. Jeżeli ten radar jest szkodliwy dla zdrowia, to co mają powiedzieć kierowcy, którzy mają robione zdjęcia? Im też to przeszkadza?
Dziękuję.
No to jak? Dziękuję, to pan nie może odpowiedzieć, jak zadaliśmy pytanie, to kim pan jest?
Dziękuję. Nie mogę.
Osobą publiczną, osoba, która pomaga innym ludziom, no nie?
Nie mogę. Proszę się zgłosić do komendy, do moich przełożonych.
No to przełożeni tylko o tym wiedzą, a pan o tym nie wie?
Tak, tak, proszę pana.
To pan tylko chyba wie o tym, żeby patrzeć ten fotoradar, żeby nikt go nie ukradł. To jest pana praca.
Tak, proszę pana, tak.
Siedzi pan, pierdzi pan w stołek i tyle. Każdy by tak chciał pracować.
To jest pana zdanie.
No to jest moje zdanie prywatne i tak sobie sądzę.
Bardzo się cieszę.
Każdy by chciał tak siedzieć sobie i nic nie robić cały dzień i kasę brać.
No widzicie.
Niech pan postawi jakieś oznaczenie, kontrola radarowa.
Proszę pana, wszystko jest. Z tej i z tej strony.
Wszyscy by, ale akurat w tym momencie każdy by zwalniał.
Proszę pana, jest oznaczone.
Każdy by zwalniał, a tak to kasę zabieracie i tyle.
Sprawdzone jest za każdym. Proszę pana.
A jeszcze mam pytanie odnośnie tabliczki znamionowej fotoradaru. Czy jest taka na tym radarze?
Jeżeli panowie mówią, że mamy stąd odejść, to też proszę pokazać nam, że macie na dzisiaj pozwolenie,
Ale proszę pana.
Panowie muszą mieć pozwolenie, o której godzinie i w którym miejscu.
że tutaj stoi fotoradar.
Wszystko, panowie, wszystko jest u mnie,
To prosimy o okazanie takowych dokumentów.
Pan powinien to mieć przy sobie, pan powinien to mieć.
wszystko jest w komendzie Straży Miejskiej. Co ja powinien mieć przy sobie, ja proszę pana bardzo dobrze wiem.
No chyba pan dobrze nie wie, bo dlaczego ja mam się usuwać, jak może wy
Czyli pan bez pozwolenia
Proszę pana,
tutaj legalnie
może sobie stać.
jeśli ja wykonuję czynności służbowe, pan mi przeszkadza, z tego będzie sporządzona notatka.
nie stoicie.
Przecież ja się wam panowie nie będę tłumaczył.
Po chodniku możemy sobie chodzić.
Pan nie posiada w ogóle żadnych uprawnień do obsługi fotoradaru.
Możecie chodzić po chodniku, naprawdę, ja o tym nie będę decydował, tylko sąd.
Ale właśnie, który z panów posiada uprawnienia do obsługi tego sprzętu?
Proszę pana,
Mamy takie prawo wiedzieć.
z jakiego tytułu?
No jest takie prawo, no właśnie.
<laughs> I pan nie wie?
Proszę pana,
On jest jeszcze nakazu po 20-leciu.
Pan o tym nie wie?
<laughs>
przychodzicie panowie, specjalnie
Jakbyśmy tu, wie pan co, panowie, jakbyśmy tu
Tak specjalnie przychodzimy
przeszkadzacie nam w
nie przeszkadzamy,
zapytać, który z
pracy.
my sobie spacerujemy po chodniku.
panów.
Nie,
Nie
Nie.
przeszkadzacie nam w pracy, to raz, dwa.
dotykamy fotoradaru, chodzimy sobie jak ludzie.
Nikt panu nie przeszkadza, nikt panu nie ubliża, nikt panu nie wiem, Na złość nie zrobi.
Proszę pana, no jeśli pan staje przed obiektywem fotoradaru specjalnie, pan dobrze, bardzo
A ja nie wiem, co to jest.
Ale to jest chodnik, nie
dobrze pan wie.
Proszę pana,
rozumie pan, że to jest
Panowie,
my jesteśmy na przy miastu.
chodnik?
będziemy dyskutować. Ja pana poinformowałem, pan powiedział, że pan nie odejdzie.
Nie.
Będziecie się tłumaczyć w sądzie, no nie przede mną.
My spacerujemy, czekamy. Proszę pana, w takim razie, który z panów jest upoważniony do obsługi tego sprzętu?
Na litość boską, przecież, proszę pana, obydwaj jesteśmy
No to proszę nam pokazać,
Proszę okazać dokumenty.
To możemy upoważnienie?
że nie możemy tam stać.
funkcjonariuszami Straży Miejskiej.
Ale...
Imienne upoważnienie.
Którzy muszą mieć dokumenty, by wystawić taki fotoradar.
Nie ma żadnego imiennego upoważnienia.
Nie ma? Dobra. Nie ma. Jest zgoda komendanta na ustawienie w dniu dzisiejszym o tej godzinie fotoradaru?
Nie, pan nie ma, czy ogólnie nie istnieje taki dokument?
Proszę pana, wszystko jest w komendzie. Zapraszamy do komendy.
Czyli tutaj nie możemy sprawdzić, czy może tutaj.
No to dlaczego mamy stąd iść, jak nie wiemy, czy tutaj legalnie to stoi, czy nie?
Nie, tutaj nie. Ale pan nie jest od tego, żeby mnie
No właśnie otóż to.
Ale czego?
tutaj,
Ale z
A pan...
proszę pana,
czyich pieniędzy?
Ale jestem obywatelem jak każdy inny.
kontrolować. Ja mam swoich przełożonych od kontroli.
Panowie, to jest.
To jest wszystko ustalone z policją.
Dobrze, gdzie jest tabliczka znamionowa fotoradaru?
Ale co my sobie po chodniku możemy chodzić
O, temat
Tabliczka
po tym, który
tabliczki, właśnie.
znamionowa fotoradaru.
Radar bez tabliczki znamionowej?
Brak tabliczki, to jak stać sobie można.
Panowie, naczytaliście się gdzieś czegoś.
No dobra.
Ale nie, proszę pana. No.
No pan też mógł przeczytać, by pan przynajmniej wiedział.
Wszyscy dla ludzi.
Dobrze, to urządzenie jest, no,
Gdzie jest ten... Normy przewidziane do przeprowadzania kontroli. Proszę pana, ale niech pan mi pokaże tabliczkę znamionową tego fotoradaru.
ten fotoradar ma legalizację i proszę pana,
Każdy fotoradar powinien mieć tabliczkę znamionową, więc pytam pana grzecznie, gdzie ona jest.
Tam nie pisze, że to jest fotoradar czy coś, skąd on ma wiedzieć, co to stoi?
myśmy pana poinformowali, że to
Ale
Ale nie,
jest.
pan się nawet musi wylegitymować najpierw, powiedzieć, kim pan jest.
proszę pana, pan może mnie informować o...
Pan może być jakimś podłożonym gościem ze Straży Miejskiej.
Wie pan co, pytam normalnie, no to chyba mamy jakieś my też prawa, nie tylko wy macie prawa.
To ja panu, tu kolega powiedział kolega panu. Powiedział panu, legalizacja, homologacja, to wszystko jest, proszę pana.
No to dlaczego pan nie pokaże?
No ale no to w takim razie świadectwo homologacji i tabliczka znamionowa.
Tak, jakiś papier na ten fotoradar. Przyjechały posiłki, zdjęcia dalej trzaska, ale niestety nam.
Nie nagrywaj szakali twarzy, tylko tak wiesz.
Konsultacja.
Co tu zrobić, nie? Idą, dobra, akcja.
Pytaliśmy się, goście pokazali świadectwo homologacji, ale pytam się, co to jest.
No, patrz, żadnej tabliczki znamionowej na tym nie ma.
No tabliczki znamionowej na tym nie ma. Mówię, co, gdzie, kogoś pokazać, gdzie jest tabliczka znamionowa?
Cześć.
Nic.
Ja też bym sobie chciał zobaczyć. Tabliczka znamionowa, żeby później nie było. Z żadnej strony. Z góry też brak. Jak i z przodu. Nie wiadomo, co to jest, nie ma żadnej tabliczki. O, występujemy na zdjęciach. Teraz panowie robią nam zdjęcia, my im filmiki. I tak to wszystko się kręci.
Standardowa procedura.
O, pan tylko umie zdjęcia robić albo fotoradarem, albo aparatem i tyle.
Wzajemne. Pyk!
Też będę kręcił.
Ale no to możemy iść, ale nie mamy szczyt.
Jako obywatele, bo wy, prawda, macie przecież można powiedzieć, to wy olewacie pewne
Ej, Bog, ale to stało.
To
sprawy.
Nie wiemy, co to jest.
pan tak to interpretuje.
Proszę pokazać tabliczkę znamionową, że to jest niby fotoradar.
Pana interpretacja.
Nie udostępniliście nam tego. To może już jakieś pudełko sobie stoi, tyle, koniec. Niech pan się nie śmieje tak. No. No co pan się tak patrzy na mnie wzrokiem? Chcemy pan mnie wystraszyć, czy ucieknę stąd?
Jeszcze nikt nie dostał mandatu za
No tak, tak.
Bez
chodzenie po...
Bez komentarza.
komentarza, lepiej tak.
No dokładnie, dokładnie, właśnie.
Stoję na chodniku dokładnie.
Tym niech się sąd zajmie, proszę pana. Tym się sąd zajmie. My was nie karzemy, ani nie proponujemy.
Jeszcze jedna rzecz, proszę pana. Pan twierdził, że zdjęcia z fotoradaru są szkodliwe, tak?
Mogą być, proszę pana, powiedziałem.
To jeżeli mogą być, to jakim
Powiedział pan, że są.
Długotrwałe przebywanie.
prawem ustawiacie fotoradar? W tej chwili pan przechodzi.
Na chodniku.
W tej chwili pan przechodzi. Ja w tej chwili zrobię zdjęcie.
Proszę pana, przechodzi chodnikiem.
No a
No
No dobrze, no czyli...
my inaczej.
tak, a ten radar gdzie stoi?
Pan specjalnie stał...
A gdzie stoi fotoradar?
Na chodniku. I
Proszę pana.
No gdzie stoi fotoradar?
to jest szkodliwe dla obywateli przechodzących?
Mickiewicza 114, mieszkania 21.
Na chodniku. Przechodził pan z rowerem po chodniku. W tym momencie jechał samochód, zrobiło zdjęcie.
Panowie, zapraszam do moich przełożonych.
A to
No to wie pan co, no
Ale nie
pan jest w Straży
to...
ma tematu,
Miejskiej, nie może
To nie ma
nie problemu.
udzielić
tematu.
Panie Robercie.
informacji żadnej. To od czego pan jest?
Nie mogę, proszę pana.
Tylko od siedzenia i patrzenia na fotoradar?
Proszę pana, ja znam swoje obowiązki
No nie mogę sobie jaki sobie no.
No chyba pan
służbowe.
Nie.
nie zna.
To jest pan brat, tak? Pan potwierdza dane
No to nie wiem.
Nikt nie potwierdza
brata.
Ale na jakiej podstawie pan mnie...
nikogo danych i tyle.
Co w tej chwili zrobiłem złego?
Potwierdza.
Proszę pana, myśmy pana poinformowali, że utrudniał nam pan
Utrudnia pan czynności.
Ale jakie?
Ale ja pana pytałem przed
wykonywanie czynności służbowych.
My nikomu nic nie przeszkadzali, chodzimy sobie po płytach.
chwilą, niech pan mi pokaże tabliczkę znamionową, co to jest za skrzynka?
Ale my informujemy.
Śmietnik, pudełko, nie wiem.
Proszę pana, ja pana informuję, proszę na słowo
Informujemy o fakcie.
To możemy się rozejść.
wierzyć.
Ale my
<laughs> Na
Jest tam.
na słowo nie
słowo w
Na słowo, w
wierzymy.
tych czasach Straży Miejskiej.
tych czasach na słowo to nawet wie pan co.
Panowie do auta
O, no to panowie.
No.
No my nie wierzymy
mogą, później sobie stać
Przykro mi.
na słowo, no.
samochodem.
Panowie, proszę się rozejść.
Na słowo nie będzie.
Ale dlaczego?
A dlaczego?
Jesteśmy w miejscu publicznym, możemy sobie stać.
Jeszcze raz powtarzamy.
Ale my musimy stąd odejść? Nie możemy na tych płytach tu stać?
Ale skąd? To może...
A
A tu może.
A tutaj w tym miejscu?
No, wszyscy się rozeszli.
to czasy.
Proszę pana, tak żeby nie utrudniać, żebyśmy
Ale
Ale dlaczego?
mogli wykonywać swoje
Ale niech
Na jakiej podstawie?
czynności służbowe.
pan wymierzy.
Na jakiej podstawie?
No na tej podstawie, że panu mówimy, że my
gdzie nie można stać w ogóle? Ale nie ma na tym urządzeniu.
Ale myśmy przyjechaliśmy
wykonujemy czynności służbowe.
A ja jeszcze pana bym zapytał, czy pan
się spotkać i porozmawiać.
Proszę pana, to
przedstawia nam jakieś zarzuty?
Nie no, to co?
Pana, wszystko w swoim
jest czysta złośliwość z
A to jest pytanie,
czasie, pan się.
pana strony, bo to nie jest pierwszy raz.
czy pan nam przedstawia zarzuty, bo jeżeli nie przedstawia pan nam żadnych zarzutów,
Pana złośliwość to jest
To nie może
to spisując nas, przekracza pan swoje uprawnienia.
wasza, za ustawianie tutaj na szczycie Mickiewicza, na 14 stycznia.
Spisałem pana?
Dlaczego nie stoicie na Grota Roweckiego?
Nie.
Proszę pana,
Ale spisał to pan kolegę.
Jest tam znak.
naprawdę ja o tym nie decyduję, dlatego
Jakim prawem?
nie spisał, no,
No to wie pan co?
zapraszam do moich
Niech pan mi
bo my już
przełożonych.
nie mówi, co jest
Dobrze,
jesteśmy znani, wiesz, już
złośliwe. Czy my
ja
jesteśmy w dokumentach.
jesteśmy złośliwi, czy wy jesteście złośliwi.
wytłumaczyliśmy już.
Proszę pana,
No to właśnie, to w takim razie wasi przełożeni są
A może ja mam brata bliźniaka, może pan mnie jeszcze spisze. Może ja jestem bratem
Nie, pana dobrze
pan
bliźniakiem.
już.
A może jestem bratem bliźniakiem i tyle.
Poznałem
ludzie dobrze to
Tak.
Znamy się, ale...
rozumiemy.
Tak.
To ja to, proszę pana, też to robię, bo mi za to płacą.
I robią.
20 lat, proszę pana, jestem funkcjonariuszem
Ja pana rozumiem.
To było.
straży.
No wie pan co i...
I dalej pan nie zna przepisów?
Proszę pana, powiedziałem, może się pan zgłosić do komendy, do mnie. Tam są moi przełożeni, oni się na ten temat będą wypowiadać.
A nie nagrywaj mnie cały czas.
Co, no nie ma potrzeby.
Czemu nagrywasz twarz?
My wiemy, co nam wolno, wie pan co, no chodzenie po chodniku jeszcze nikogo nie
Weź daj, ja się pokręcę do was.
No co?
ukarał i chyba nie ukaże.
Ale proszę pana, o tym zadecyduje sąd.
Panowie, stworzyliście
Musimy to wyciąć niektóre rzeczy.
Czyli dzisiaj...
biznes narodu polskiego z
Nie?
Tak.
jazdy samochodami po drogach. Policja oczywiście. Wy z jakiej strony, panowie?
Proszę pana, no mamy takie
Mało pieniędzy macie, mało macie pieniędzy?
uprawnienia i ja na to nic nie poradzę.
No i proszę pana, obywatel jest wolny, wolny kraj, to można sobie chodzić.
A gdzie pozostałe obowiązki Straży Miejskiej? Bo już nic nie robicie oprócz radaru.
Nic nie robicie. Nic nie robicie.
Zapraszam do moich przełożonych i wszystkiego
No widzi pan.
No widzi pan.
No
się
Wie pan co, na miejscu
oczywiście.
pan panowie dowiecie.
pana bym spuścił głowę i siadł do samochodu i siedział dalej.
Wstyd, to jest
Proszę.
Tak, a po co tu jeszcze się kłócić?
wstyd. To jest wstyd, co robicie od jakiegoś czasu.
No wie pan co, no wstyd, wstyd.
Cały naród o tym wie.
Pan mi mówi o złośliwości, no wie pan co, no chyba pan jest niepoważny.
Oczywiście.
Pana,
Bo nie podarujecie nikomu.
Wie pan co, rozumiem.
przepisy ograniczają jazdę do 50 na godzinę.
Okej. Proszę pana, rozumiem.
Jeśli kierowca jedzie normalnie, nic się nie dzieje. I o tym dobrze wiecie. Tak.
Wie pan co, ale powiedzcie mi jedną rzecz.
Ja wam nie będę tłumaczył jak w przedszkolu, że
Dlaczego nie komendant, czy nie wiem kto ustala wasze miejsce pobytu?
Komendant policji.
Może, czego nie stoicie na Grota Roweckiego?
policja i my.
Nie widziałem was, hu.
Bardzo mało tam stoi. Nie, nie stoi.
Nie, nie.
Albo Jana Pawła II. W ogóle, bo tam za wolno ludzie jeżdżą, tam nie ma
Bo za mało, bo nie ma
Proszę
zysku i tyle.
możliwości.
pana, no w tym tygodniu Jana Pawła II było, będzie
Mała dochodowość. Mała dochodowość.
Mało drogo.
jeszcze w przyszłym tygodniu, jeśli o to chodzi.
Ale widzicie, stoicie na Jana Pawła w ciągu, czyli na parkingu samochodów.
A może pan powiedzieć, w jaki dzień?
I tam auta nie mogą stać, muszą się odsuwać. Nie można parkować.
Właśnie.
Jeśli zajmujecie miejsce parkingowe, ktoś stanie na miejscu na zakazie, dajcie mu mandat. Prawda? Tak jest.
Ja nie wiem, to macie jakieś...
Tak, a na Jana Pawła
Ostatnio, wie pan co,
Ja tam
też
ale chwileczkę.
dostałem mandat na tej ulicy.
fotoradar stoi między samochodami.
Macie panowie jakieś cały czas pretensje, to nic nie robimy, to czy jeszcze reagujemy na jakieś inne wykroczenia?
Stoicie tam.
No bo przed chwilą pan mówił, że mandat za parkowanie też.
No. Nie, bo stoicie, zajmujecie miejsca parkingowe w celu, prawda,
Zarobkowym.
Tak.
zarobkowym, no zarobkowym, to taka prawda.
Fotoradar stoi i zajmuje miejsce parkingowe.
Ale jakie miejsca parkingowe?
Na Jana Pawła.
No na Jana Pawła w ciągu na przykład.
No Jana Pawła.
Tam stawiacie fotoradar, wasz samochód, taki służbowy czy prywatny i kurczę miejsce zajmujecie 10 metrów, bo musicie sobie tam zdjęcia robić. A ludzie nie mają gdzie parkować samochodu.
To druga sprawa, niech pan mi zaraz powie.
Od kiedy to tak, proszę pana, jest?
Nie, ja tam dostałem mandat nawet.
Wyłącz na chwilę już.
Ale za co pan dostał mandat?
O.
Pojechałem.
Tam drudzy panowie mają innych. Po przyjeździe chłopaków z jasielskich mediów niestety fotoradar czym prędzej został usunięty z drogi.
Wy się bawicie, zabezpieczamy.
My się nie bawimy, my się już nie bawimy.
No nie, wy tylko pracujecie.
Pracujemy ciężko. Pracujemy, proszę pana.
Dziękujemy!
Pracujemy ciężko.
Pan co, bo to jest...
Ja też dziękuję.
Tam się to odbywało troszkę w innych zasadach i w innych miejscach, to okej, jak najbardziej.
Ludzie muszą stanąć okoniem, bo to wie pan. Coraz to więcej tego jest w Polsce.
Że nas stres nie kosztuje jak...
Ale będzie, proszę pana, jeszcze bardziej to zaostrzane.
Mówili, że... A czyli wie pan co?
Mówili, że od przyszłego roku.
Przygotowują się, proszę pana, czytałem o takim projekcie, żeby tej tolerancji nawet nie było.
No. Aha, no to dobrze, to będzie...
Bo jednak prędkość jest powodem największej ilości wypadków w Polsce.
Oczywiście.
I na prostych drogach, a nie...
A my teraz pojedziemy za panami i zobaczymy, z jaką prędkością pan będzie jechał.
A co pan pomyśli o waszych kolegach, jak stoją w krzakach pochowani?
Zapraszamy.
Co?
Ale gdzie w krzakach?
No w Polsce, po filmikach się różnych jeździ, się widzicie, co się dzieje.
Ale proszę tam jechać i tam, no.
Też straż miejska, też straż miejska.
To mówią, różnie mówią. Ja nie wiem, co w Polsce, jak robią.
Różnie. Wy też fajnie stoicie nieraz.
My chcemy, proszę pana, stoimy w tych miejscach, które są oznaczone. Pan dobrze o tym wie.
Zgadza się.
A.
Ale panowie, robicie...
Jest wszystko czarno na białym, jest jasne, skonkretyzowane.
A czemu znaki o kontroli fotoradowej stoją w momencie, kiedy was tam nie ma na przykład, po całym Jaśle?
Ale...
Cały czas są te znaki.
To chyba się nie powinny być, prawda?
Tak.
No to co będziemy, proszę pana, za każdym razem jechać i ustawiać?
A no właśnie, a no
Pewnie.
A na przyszłość panowie zróbcie sobie
właśnie.
To gratuluję pomysłu.
uprawnienia do obsługi tego urządzenia,
No.
A czy to nie powinno tak być?
jak chcecie dostawiać.
No to raczej nie.
No nie, bo lepiej siedzieć właśnie nic nie robić.
Dziękuję.
My również.
Do widzenia!